Witam wszystkich bardzo serdecznie i jak możecie zauważyć, jestem tutaj z moimi przyjaciółmi, więc zapraszam na Best Friend Tag. Jest tych pytań 21, powiem szczerze, że nie wszystkie wydają mi się zbyt mądre, <laughs> ale postaramy się odpowiedzieć na wszystkie. I pierwszym pytaniem jest, jak się poznaliśmy? Wszyscy jesteśmy w trójkę przyjaciółmi i <laughs> nasza trójka...
Tak?
Nie, to nie jest tak, że przyjaźnię się tylko z Basią albo tylko z Jackiem, tylko po prostu w trójkę przyjaźnimy się razem.
Tak.
Tak? Czy nie?
Wszyscy przyjaźnimy się razem w trójkę.
I jak to było?
Aha, na takiej zasadzie, że się poznawaliśmy po prostu w innych momentach.
Tak, no...
Ja się najpierw poznałem z Rudą, a później z Basią i ja Basię poznałem z Rudą.
Mhm. Tak, i było to dokładnie tak, że my chodziliśmy z Jackiem do podstawówki, ja chodziłam do klasy A, on do klasy B. I na początku, tak, do szkoły muzycznej.
Do szkoły muzycznej.
I na początku nie za bardzo w sumie przypadaliśmy chyba ze sobą, prawda, Jacku?
Tak, bo nasze klasy po prostu się nie lubiły.
Dokuczaliśmy sobie, że nasza klasa to jest klasa aniołków, a oni to są beki.
Chociaż było zupełnie na odwrót.
Tak? <laughs> No może.
Ale no w każdym bądź razie poznaliśmy się w podstawówce.
Mhm.
Później przez gimnazjum chodziliśmy chyba do innego gimnazjum, a następnie poszliśmy do innego liceum.
Tak. Mhm. W liceum, jak okazało się, że idziemy do jednego liceum, to zaczęliśmy trzymać ze sobą, a Jacek się zaprzyjaźnił z Basią. No, o, ja byłam w ogóle zazdrosna na początku o Basię, bo jak to?
I zaczęła się nie lubić strasznie.
<laughs> Jak to? Może to nie będzie, może ja już nie będę najlepszą przyjaciółką Jacka. <laughs> I wiadomo, jak jest w liceum, jest się młodym.
I tak się stało.
Ale tak się stało, że
I tak się stało, <laughs> że Basia odbiła. Coś mi zaszkodził ten popcorn.
Basia jest bardzo fajna i no niestety musiałam się z nią zaprzyjaźnić, no. I nie zmienić.
No i się po prostu wszyscy uwielbiamy w trójkę.
Jak mus to mus, ale tak się polubiałyśmy w sumie. <laughs>
<laughs> Musiałyście się poznać i polubić.
No więc w sumie chyba tak wszystko jest opisane.
Bo tak w sumie byłoby najlepiej.
Mhm. Dobra, czyli pierwsze pytanie w sumie mamy za sobą. Drugie, powiem szczerze, że ja czytałam te pytania, ale się nie zastanawiałam nad wszystkimi.
A ile jest tych pytań?
Jest 21 pytań i kolejne jest najlepsze wspólne wspomnienie.
Nie wiem, czy można o takich rzeczach mówić. <laughs>
To już ustaliliśmy, nie można.
Nie można.
No ale tak.
Ale było dużo fajnych momentów.
No właśnie, bardzo dużo. Tak naprawdę Basia i Jacek to są takie osoby, przy których zawsze się bardzo dobrze czuję i można sobie z nimi pożartować zawsze. Nawet jak mam największego doła, więc w sumie każde widzenie się z nimi sprawia, że jestem zadowolona. I
No ale pamiętacie, w sumie przypomniała mi się taka jedna rzecz. Jak u mnie w domu była impreza i rozwaliliśmy łóżko, bo na nim skakaliśmy. Były 4 dziewczyny chyba.
tak.
Tak.
No i ja. <laughs>
<laughs>
Moi rodzice kupili łóżko jakieś takie dosyć tanie.
Ale twój brat też był wtedy.
Mój brat też chyba był.
I pamiętam, że wtedy boksowałam się z nim.
I zaczęliśmy wszyscy skakać po tych łóżkach. I ono się po prostu rozwaliło.
A Basia spadła wtedy ze schodów.
A Basia spada ze schodów.
A ja spadłam ze schodów, ale to był taki po prostu taki niefart.
I jeszcze różne inne rzeczy się też działy u mnie Mieszkaniu.
<laughs> Bo to bardzo strome schody. Tak. Ogólnie mnie się zawsze coś musi stać, <laughs> więc zawsze spadam ze schodów, więc tak.
No, Basia właśnie zawsze ma jakieś skaleczenia albo jakieś injuries. <laughs> Ale fajnie było strasznie, to był pierwszy raz
Tak naprawdę każda impreza i każde jakieś spotkanie takie jest dla nas
Jakieś wyjazdy, tak samo z Jackiem. Pamiętam, jak poszliśmy po grzyby i nie było nas parę godzin i żałowaliśmy, <laughs> że wyszliśmy, bo szliśmy przez straszne w Polańczyku,
niezapomniane.
w Polańczyku, no.
przez te straszne chaszcze. No z Basią też byłam teraz na weekend i z jej chłopakiem.
Ale super było. Były grzyby?
Proszę?
Były grzyby?
Były.
Były grzyby, no.
Były grzyby, no.
Nawet przywiozłam do domu.
A właśnie nie wiem, czy my je jedliśmy? Chyba nie.
Jedliśmy.
Nie pamiętam.
Chyba jedliśmy.
Albo je wywaliliśmy, bo nie wiedzieliśmy, czy są prawdziwe.
Albo komuś daliśmy, ale nie, nie.
Albo komuś daliśmy.
Chyba żartowaliśmy, że może umrzemy.
Nie pamiętam.
<laughs>
<laughs> Więc woleliśmy je komuś dać.
No nie, może.
<laughs>
Opisz drugą jednym słowem. I w sumie nad tym się zastanawiałam trochę, nad Basią i mam trzy w sumie słowa.
A ty już to przerobiłaś, ja nie wiedziałem w
No właśnie, ja też
Ale
ogóle.
nie.
no, ja nie wszystko No dobra, to
Ale dobrze, to będzie bardziej konkretne. Okej,
To
powiem, że
dobra, bo ja...
twoje będzie nieprawdziwe, nasze będzie prawdziwe.
na pewno Basia, moje jest prawdziwe właśnie, bo się zastanawiałam, żeby nie powiedzieć, że nie kłamie nigdy.
Ej, dobra, to niech każdy się skupi i wymyślmy każde określenie na każdą osobę. Bo jak ty zaczniesz mówić coś za bardzo miłego o mnie, to będzie mi głupio coś powiedzieć.
Ale jeden wyraz, tak?
Jeden wyraz.
No to dobra, no to będzie jeden, bo na pewno, no nie jeden, ciężko.
Wyraz jeden, tak?
Tak, określające.
Ale to ma być przymiotnik?
Na przykład Basia jest prawa taka.
Przymiotnik.
To no. <laughs>
A ja nie? <laughs>
Dobrze, że nie lewa.
Nie,
<laughs>
Ja jestem lewy.
nie, ale chodzi mi o to, że ona jest taka, no nie wiem, to jest słowo, które mi najbardziej ją tak określa, że ona zawsze mogę na niej polegać, ma zasady, jest bardzo w sumie konserwatywna.
Kurde, masz... Wiesz, że ma swoje zasady. W ogóle nie ja.
Taka jest, no po prostu wiem, że zawsze mogę na niej polegać, nie? Na Jacku też mogę zawsze polegać, nie?
No właśnie zawsze można.
Ale Jacek jest bardziej taki rozrywkowy, szalony, inny. My jesteśmy w sumie inni tak naprawdę, nie? A mamy zawsze jakiś wspólny taki.
Coś wspólnego. Każdy jest takim...
Myślę, że humor nas łączy.
No.
Tak, tak.
Mhm.
Taki angielski, naprawdę.
No.
Bo ja na przykład określiłabym Paulinę jako szczerą bardzo.
<laughs>
O, do bólu chyba.
Ja też.
Albo uczciwą też. <clears throat>
Mhm. Miłą.
Tak. A Jacka jako takiego szalonego bardziej.
Mhm, też, no też uważam, że.
Tak, a Paulinkę szczerą, dlatego że wiem, że zawsze ona mi powie prawdę, choćby to powiedziała w żarcie, ale wiem, że to będzie prawda.
A.
No ja bym właśnie tak samo powiedział.
I takie żarty nie bolą tak naprawdę, no bo my się znamy i mamy takie poczucie humoru swoje.
Mhm. Miło.
A właśnie Ruda jest bardzo szczera i dobra, naprawdę. Kiedyś taka nie była. <laughs> Kiedyś nie była taka dobra, zaczęła się teraz bardziej rozwijać, no nie?
Ludzie się zmieniają, nie?
Ale serio tak myślę.
No natury nie oszukasz.
A zresztą...
<laughs> Ja nie wiem właśnie, w którą stronę teraz.
No.
Urodziła się ruda, więc na początku była trochę wredna.
No, była trochę wredna.
Ale ludzie się zmieniają.
Ale zawsze można na niej polegać, to jest taką skałą.
No moje dziecko też jest.
A Basia też jest właśnie taka prawa, jest też taka koleżeńska, bym powiedział, bo my się w sumie z Basią poznaliśmy na takiej stopie kumpelskiej bardziej, no
Skało. Jest, nie? To jest dobre słowo, myślę.
Mhm.
nie?
Mhm.
Kolejne pytanie, wymarzona praca. Czyli będziemy mówić, tak mi się wydaje, że o to chodzi w tym tagu, że jaka byłaby wymarzona według mnie praca dla nich.
Aha, dla kogoś. Aha.
Mhm. I też myślałam w sumie troszkę, ale krótko, bo patrzyłam na te pytania dzisiaj i to ja nie miałam zbytnio dużo czasu, więc nie myślałam tak bardzo. Jacek na pewno myślę, że chciałby mieć taką pracę, która po prostu dawałaby mu w ten sposób satysfakcję, że by widział, że pnie się dalej, coraz wyżej, coraz wyżej.
Dlatego się mnie dzisiaj pytałaś.
Nie, to ty sam zacząłeś mówić, ale właśnie dlatego zaczęłam słuchać.
Tak? Dobrze.
I myślę, że chciałby mieć dobrą pracę, na pewno każdy zresztą, dobrze zarabiać i być może trochę sławnym w tym swoim światku takim, nie? <laughs> Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja nie będę opowiadać, czego ja bym chciał.
A Basia? Właśnie nie, zastanawiałam się i nie wiem za bardzo, jaka byłaby wymarzona praca Basi.
Mi się wydaje, że Basia czułaby się dobrze, gdyby miała taką prawdziwą kontrolę nad wieloma osobami, że byłaby taka decyzyjna.
Mhm.
Naprawdę, bo ona jest taką stanowczą osobą.
Się tak, kierownicze myślę, że stanowisko na pewno by pasowało, zwłaszcza że ona jest konkretną osobą bardzo.
Kierownicze stanowisko i
I ona jak podejmuje jakąś decyzję, to już raczej jest to przemyślane.
tak, jest pewna siebie strasznie.
Mhm. Się nie strasznie,
No dobrze, ale wie, co mówi i nie owija bawełnę też.
ale jest tak
Jest taka konsekwentna, no.
uzasadnionie. <laughs> Jak to się mówi?
Uzasadnienie.
<laughs> Uzasadnienie. No.
Z uzasadnieniem.
O, tak.
To ja teraz <clears throat> Paulinę widzę w roli jakiegoś krytyka,
O Boże. <laughs> No nie.
ponieważ jest szczera, ale w taki sposób potrafi to powiedzieć, że człowiek się tak naprawdę nie obrazi, ale wyciągnie z tego jakieś takie pozytywne rzeczy. I faktycznie taka cecha u człowieka jest fajna i ja to właśnie lubię. A Jacuś, <clears throat> no to nie wiem, taki bardziej może stylista albo no, tego typu rzecz, żeby też właśnie czuł się taki doceniany i faworyzowany w swoim świecie, bo lubi takie.
O, to tak. Mhm. Tak, o, faworyzowane to. Zresztą jak większość nas chyba lubi być doceniana.
Tak.
Każdy chyba chce być doceniany. Ja o Basi już w sumie powiedziałem, że widać na stanowisku kierowniczym.
Ale niektórzy bardziej. Mhm. A ty jakim byś się czuła? Dobrze.
No właśnie.
Ja jakim?
Mhm.
Mhm.
Kim byś chciała być tak naprawdę?
Szefem wszystkich szefów.
Szefem wszystkich szefów. Ja na przykład mogę o sobie powiedzieć, ja bym chciał na przykład strasznie brać udział w organizacji wielkich imprez i żebym ja był na przykład koordynatorem i żebym mówił, <coughs> co ma się dziać.
Mhm.
Miałbym na przykład wymyślać całe widowisko na przykład wielkich gwiazd, <clears throat> wielkie kluby.
Mhm.
Chciałbym na przykład otworzyć jakiś zajebisty klub z tysiącami najlepszych rzeczy, pozbierać wszystkie, które są jakieś za granicą i otworzyć na przykład taki lokal Którego nie ma. I który byłby po części każdym po trochę. <laughs> Przy czym oczywiście wybrać jak najlepsze rzeczy.
Sprawdzałam tylko, czy się nagrywa. Mhm.
Albo organizację wielkich imprez. A Ruda, mi się wydaje, że ty byłabyś dobra. Znaczy, <laughs> nie byłabyś dobra w wielu rzeczach, tylko co ty byś chciała.
Ja mam teraz taki chwilowy kryzys swojej wiedzy.
Coś takiego chyba,
<laughs> Co bym chciała?
żeby na pewno być docenianą.
Nie wiem za bardzo. Na razie wiem, że chcę odchować dobrze dziecko i chcę zrobić to jak najlepiej potrafię. I myślę, że każda mama tak powinna. Ale wnet myślę, że będę...
A mi się wydaje, że byłabyś dobrą na przykład właścicielką jakiejś wielkiej knajpy albo czegoś takiego, żebyś ty też była decyzyjna, bo ty też jesteś taka...
Mhm. Mhm. Kiedyś to było moje marzenie, powiem ci.
No nie chciałaś mieć restauracji.
Chciałam mieć bar.
Nawet chyba miałaś mieć.
Czego ja nie?
Albo na przykład, żebyś, ja wiem, mogłabyś na
Prawie miałaś.
<laughs> No.
przykład być właścicielką wielkiej sieci hoteli.
I w nich spać i zwiedzać.
I na przykład być taką degustatorką i komentować, jak jej się na przykład podoba.
Albo tak, ja mam generalnie bardzo krytyczne właśnie oko i wiem wszystko właśnie.
No nie? Ty masz coś... O właśnie, rzeczywiście. Co jest okej, a co nie.
Tak.
Chociaż nie dobieram tego tak bardzo do siebie może.
Na przykład jeździłabyś po różnych hotelach i oceniała kuchnię albo wystrój.
Nie wszystko mi przeszkadza. Mhm. Wymarzona praca.
Atmosferę.
To było czwarte pytanie, teraz piąte. Ulubiona firma kosmetyczna, jeżeli chodzi o make-up? <laughs> Jacek? <laughs> Aha, to ja mam zgadywać.
Nie mam.
Jacek nie ma, jeżeli chodzi o make-up, bo się nie maluje, ale myślę, że... Nie, Nivea chyba nawet lubisz, ale to nie jest twoja ulubiona firma.
Ale perfumy na przykład.
Perfumy Calvina Kleina?
Hugo Bossa?
Najbardziej lubię Chanel Egoist.
Aha, dobrze, ja nawet nie wiedziałam.
Platinum.
<laughs> Kupujcie!
Zrzuta.
<laughs> Że to właśnie mi się skończyło.
A Basia? Basia lubi Revlon. To ja wiem o tym.
A ja nie wiem, jakie wy lubicie. Ruda na pewno jakąś pupę, tak?
<laughs> No, nie mam ani jednej firmy z rzeczy.
Tak? Jest taka firma. Okej, albo Bourjois, czy coś takiego.
Bourjois lubię. Mhm. A Basia?
Basia? Nie wiem, ale na przykład perfumy może lubić Versace albo coś takiego. Takie coś.
Akurat mam.
No, widzisz?
Mhm.
Tak.
A Ruda na przykład perfumy Moschino?
A Basia... <laughs>
Lubiłaś tą markę.
No, chociaż są strasznie nietrwałe te perfumy, które mam.
No.
Ja mam Glamour teraz. No, ale miałam... No nie, dobra, nieważne. Ale Basia ma zgadywać, bo Jacek dwa razy odpowiedział.
Aha, dobra, <laughs> sorry.
<laughs> Jacek dwa razy odpowiedział na pytanie to samo. <laughs>
No to już wszyscy się wypowiedzieli, więc <laughs> Paulinka bardzo lubi Bourjois, a Jacek...
Mhm.
Nie pamiętam, co powiedział.
Chanel, Egoist.
Mhm.
Chanel, tak, dokładnie.
Egoist.
Egoist.
A szóste pytanie. Co cię wkurza w drugiej osobie?
To będzie ciężkie.
Mnie w sumie nic nie wkurza w was. Naprawdę.
Akurat ja wiem, co mnie u ciebie wkurza, tylko nie wiem, co mnie w Paulinie wkurza.
Ja <laughs> też wiem, co wiem.
Mnie u was nic nie wkurza, bo ja jestem sobie tak żyję.
A jak myślisz, co mnie wkurza u ciebie?
Jeden żart.
Że ja przesadzam.
Nie.
Nie, też to nie.
No to nie wiem co.
A w sumie tak podobnie mamy, bo rozmawiałyśmy na ten temat wcześniej.
Tak?
Mhm.
Co cię...
No, ale że co przesadzasz?
Nie, że przesadzam, nie.
No we wszystkim.
Nie.
Ale nie no, dobra, a to co wam przeszkadza we mnie?
No, tak żartujesz bardziej.
<laughs> Ja na przykład...
<laughs> Słucham.
Ale nie obrazisz się?
No ja.
Nie, przecież to nie musi...
Zresztą ja ci to mówię.
Przecież to nie może być w internecie, na pewno tego nie będzie.
<laughs> A jednak.
Jacek jest bardzo niezorganizowany i po prostu ja na przykład lubię zorganizowanych ludzi.
A, to wiem.
Jak się z kimś umawiam, to lepiej, żeby ktoś był.
Mhm, bo Basia jest konkretna właśnie.
Ale ja też jestem.
A Jacek zawsze to, co mówi, a to, co robi, to jest niebo a ziemia.
A, bo ja jeszcze tam jadę tramwajem. <laughs> Zawsze coś, no.
No tak trochę w chmurach bujam.
Jeżeli chodzi o Jacka, coś mnie denerwowało i miałam to na myśli dzisiaj.
No już ci przeszło. <laughs>
Już ci przeszło? A co?
Co to było, Basia? Mówiłam ci.
No, też to chyba? Znaczy w sumie nie wiem.
Co? Ja nie wiem.
Nie pan, nie, właśnie to... Nie, to nie było to. Coś jeszcze było.
<laughs> No nie będę mówiła, bo jak coś powiem, a to nie to.
<laughs> To się wytnie.
<laughs> Bo już miałam powiedzieć.
No powiedz. No mów. Ej, dobra, powiedzcie, to
Nie.
A, tak, ja wiem, niezdecydowanie.
zostanie dla nas.
Jacek często jest taki, jest trochę, niby jest zdecydowany, mówi coś, ale jak się mu coś powie troszeczkę
No wiem.
Tak, trzy
innym torem,
<laughs> To
razy
to
jest trochę inaczej.
wystarczy zapytać i zmieni zdanie.
trochę się zmienia zdanie. Tak, dokładnie. Ale jednak tak, a może nie, a może tak?
No.
A w sumie to nie wiem, jak chcesz. <laughs>
<laughs> Rób jak chcesz.
<laughs> I tak to trochę jest czasami, chociaż wiadomo, uwielbiamy się wszyscy, nie?
No, ale mi w sumie was nie przeszkadza nic takiego, żeby...
No to nie, to mi też nic nie przeszkadza tak, żeby przeszkadzało, bo to nie jest tak, że denerwuje mnie i o Boże, znowu Jacek.
No, no, no.
<laughs> Tylko to takie drobne po prostu.
Takie coś charakterystyczne, negatywne.
Mhm. Może nie tak do końca bardzo negatywne, bo są o wiele gorsze rzeczy. Jeżeli <laughs> moglibyście wyjechać razem gdziekolwiek, gdzie byście pojechali?
A, ja bym pojechał do Miami.
Ja bym pojechał, ale gdzie my mamy pojechać?
No z wami!
Ja do Los Angeles.
Albo do Los Angeles. Mieliśmy kiedyś jechać do Hollywood przecież.
No tak.
Tak, kręcić teledysk, ale niestety
Ja
Nic nam z tego nie wyszło.
nie wiesz.
najchętniej bym pojechała z wami gdzieś jakąś podróż dookoła świata.
Dobra, gdzie byśmy pojechali?
Tak.
Podróż dookoła świata, ale dobra, to kolejne pytanie.
Podróż dookoła świata byłoby fajnie.
Tak, egzotycznie, ciekawie.
No ale nie przez północ, przez <laughs> Antarktydę do Arktyki, tylko tak właśnie naokoło bardziej.
Po równiku.
Po równiku. <laughs> Dokładnie. No, trafilibyśmy na Los Angeles.
Czekaj, wasz ulubiony żart, powiedzenie.
Ja słyszałem, że <laughs> to jest żart o klapkach.
Ja mam żart.
O klapkach.
Taki jest żart o balkonie. Dla mnie on w sumie na początku nie zastanawiałam się, czy jest śmieszny, czy nie, ale Paulina się śmiała z niego 2 godziny, więc ja się śmiałam z niej i tak się chyba stał naszym ulubionym.
A to był kawał, który brzmiał: Wychodzi dziadek na balkon, babcia też ma klapki.
Paulinko.
<laughs>
2 godziny się z tego śmiała.
Bo to było takie surrealistyczne <laughs> strasznie, że po prostu...
Wiem, pamiętacie?
Niekoniecznie w stanie trzeźwym, ale i tak się...
Byłam trzeźwa!
Ej, w ogóle był taki moment, kiedy takie durne kawały były modne.
O, tak troszkę.
Oj, modne, może...
Pamiętacie? To było chyba 3 lata temu, albo 5, albo 10.
To było dawno temu, to było bardzo dawno temu, bo my się ile znamy?
10 lat temu. No. Kawały bez sensu w ogóle przenosiliśmy takie...
Ile się znamy?
My? 5, 7, 8, 9, chyba 9 lat.
9 lat na pewno.
Tak.
Ulubiona piosenka.
9 lat, Jezus Maria.
Strasznie długo.
Strasznie długo.
My może dłużej. Ja się do tego doliczam?
Się no my dłużej, bo my wszyscy, nie, my w trójkę 9.
My w trójkę 9 lat.
9?
No.
Bo ja od podstawówki z Jackiem, no to sobie...
Ale jesteśmy starzy.
No to dlatego mówię, że 9 lat mi się wydaje, jakbyśmy się znali 3.
My się poznaliśmy wszyscy razem to w liceum.
Też mi się tak wydaje, że liceum się nie skończyło.
Ja poknociłam tutaj pytanie. Kolejne będzie, co teraz było? Żart, powiedzenie, a teraz która dłużej szykuje się rano, czyli może kto się szykuje?
A, to jest oczywiste.
Tandara!
Tak.
<laughs> Niestety.
Najdłużej, tak, no ty.
Tak, ja wiem, daję sobie
Takie pytanie jest najdłużej.
Tak samo jak przed...
Przed czymkolwiek.
Najpierw tak, najpierw Jacek, później Basia, później ja, no, ale
Co?
Jacek?
Ja?
najkrócej.
Najkrócej, no.
Najkrócej, tak, tak. Ja też chwileczkę potrzebuję, także...
Później Basia, później... Mhm.
Dwie godzinki.
Basia, nawet się zdziwiłam, że tak bardzo szybko, naprawdę.
Nie, ja naprawdę.
No, ale trudno, tak to jest być mną.
<laughs> Biedna.
<laughs> No niestety to nie jest zbyt fajne, ale jakoś mam.
Wiem, aż
No, muszę sobie zrobić tapetę zawsze rano.
cieszą.
Ulubiona pora roku. Nasza w trójkę?
Lato moje.
No to lato, co twoje też lato.
Lato. No, a kto nie lubi lata?
Wszyscy lato, więc... Ulubiona piosenka.
Ulubiona piosenka była po prostu na naszej imprezie, takiej, na której byliśmy u naszej koleżanki Justyny.
Którą serdecznie pozdrawiamy.
Którą serdecznie pozdrawiamy.
Chociaż nie wiem, czy ona to ogląda. <laughs>
No i ta właśnie piosenka była Umbrella, bo nie powiedzieliśmy, jaka to była piosenka.
Rihanny. I puszczałam ją co chwilę i po prostu aż do znudzenia. Ja mam tak czasami z piosenkami najgorzej, jak jestem na imprezie jakiejś i puszczam coś w kółko, to idzie zwariować chyba, prawda?
<laughs> Tak.
No, ale trudno.
I to chyba ta piosenka. Resztę tak więcej grzechów nie pamiętam.
<laughs> Dobrze. Jak to jest mieć koleżankę uzależnioną od YouTube'a?
Masakra.
Masakra. <laughs> Ruda, to nie było o tobie.
<laughs> No ja nie jestem uzależniona tego.
Mamy chyba tutaj jedną osobę uzależnioną od YouTube'a.
Ja w ogóle nie lubię...
Którą?
Rudą.
Ja jestem uzależniona?
Mnie się wydaje, że bardziej od Instagramu, o.
No mi się wydaje, że nie.
A teraz zaczęłam używać właśnie. Wszystkich zapraszam na mój Instagram.
No właśnie, te wszystkie nowości to jest po prostu okropne.
Ale ja tak strasznie właśnie nie jestem za tym. Dopiero od niedawna zaczęłam używać.
Ja nie jestem ani za Facebookiem, ani za Instagramem, ani za tymi wszystkimi rzeczami.
Mhm.
Ale jak to jest mieć? Okropnie, tak?
Nie, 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 mnie to w ogóle nie przeszkadza.
Mi to nie przeszkadza jakoś tak, Jezus.
Bo ja nie jestem na takiej zaawansowanej...
Nie za często znowu to puszczasz.
Nie...
Ja na przykład osobiście nie wrzucam żadnych zdjęć, prawda? Ani tam na żadne portale, ale lubię oglądać, co tam słychać u Pauliny
No ja wrzucam, ale rzadko.
Mhm.
No ja w sumie też lubię oglądać, mi to nie przeszkadza.
i nie przeszkadza mi to na pewno.
Wysokie czy płaskie buty? Ja uważam, że i Basia, i Jacek raczej preferują niskie, płaskie. Aczkolwiek od okazji <laughs> to oboje lubią wysokie.
<laughs> Ale...
<laughs> Nie, Basia czasem ubiera wysokie, a wiadomo, Jacek nie. <laughs>
No naprawdę nie. <laughs>
Jacek płaskie, ale wysokie, jak tak mi się wydaje.
Aha, mhm. Chodzi o wyższym stan.
Tak, z wyższym stanem tutaj. A Paulinka raczej płaskie, tak, raczej też nie preferuje.
Mhm.
Tak, chociaż pamiętam, jak kupiliśmy z Rudą takie buty na szpili, które po prostu
Metalowe na studniówkę.
Tak, nie na studniówkę, to było już po studniówce chyba.
bardzo ją zachęcałem, żeby kupiła i w końcu kupiła.
I byłam w nich dwa razy, a wydałam za nią prawie 300.
Nie chciała się zgodzić i szliśmy właśnie przez Kraków, przez główną ulicę na
Tak, w Krakowie, no.
O!
imprezę, pamiętasz?
Mhm. Nawet tańczyłam w nich parę godzin, a później zmieniłam na płaskie.
Tańczyłaś, no.
Ale no.
Ale super.
Mam je do tej pory.
Pamiętam, pamiętam.
Spodnie czy sukienka? <laughs>
Znaczy, Jacek raczej chyba te sukienki.
Tak, nie? Jacek sukienki.
Sukienki.
Mhm.
No, ale takie dłuższe czy krótsze?
Ja spodnie. Nie?
Paulina spodnie, tak. Aczkolwiek sukienki właśnie typu maxi albo sukienka taka letnia, to raczej sukienka, tak.
Mhm.
Bo w innym sezonie to raczej spodnie.
Mhm. A Basia sukienki? Krótkie najlepiej. Tak mi się wydaje. Tak, krótkie, chociaż ma jedną super.
Basia dawniej strasznie lubiła dżinsy, a później zaczęła nosić strasznie dużo sukienek.
Tak, odkryłam swoją kobiecość.
Odkryła swoją kobiecość.
Tak, i bardzo dobrze, bo ma co odkrywać.
A Ruda zawsze chodziła w sumie w sukienkach, takich zwiewnych, bardziej takich z Egiptu, coś takiego. Ty lubisz takie rzeczy, no nie kolorowe.
Mhm. Mhm. Bardzo lubię i czuję się w nich bardzo dobrze, bo ani mnie nie gniotą, a czuję się schludnie, ładnie i w ogóle glamour.
Swobodnie, no. I sexy.